Witam Was w ten zimowy dzień. Niestety zima zaskoczyła drogowców, tak jak zawsze, i tu się przyznam, że mnie też zaskoczyła. Nie spodziewałem się. Filmik miałem nakręcić wczoraj, gdzie było fajnie, nie było śniegu, można było jeździć samochodem wszędzie. No to przespałem, bo uznałem, że dzisiaj sobie z rana wezmę, nakręcę film, a tu się budzę i niestety niespodzianka. Szkoda, no bo w tym momencie nie jestem w stanie nim nigdzie tutaj wyjechać, bo mam takie wzniesienia, że no wszyscy mamy tutaj sąsiedzi problemy z podjazdami. Ale trudno, zdecydowałem się nie czekać, tylko nakręcić ten filmik, dlatego że na pewno są osoby, które czekają już na kolejną Hondę. No więc przechodząc do e, sedna. Mam tym razem Hondę Civic, oczywiście jeden osiem, czarną z dwa tysiące szóstego roku, z przebiegiem dwieście dwadzieścia siedem tysięcy bodajże. Zaraz zobaczymy na licznik, to będzie widać. Proszę, zobaczcie sobie, jak samochód się prezentuje. Naprawdę fajnie wygląda. Technicznie też jest w niesamowitym stanie. Wizualnie ma parę mankamentów, które pokażę, bo oczywiście, tak jak zawsze mówię, nie może być za kolorowo. Jak jest za kolorowo, to coś jest podejrzane. Także zobaczcie, za chwilę Wam pokażę po kolei. Śniegu naprawdę dużo sypło, około piętnastu centymetrów. Także aż się źle chodzi. Ok, pokażę Wam po kolei, fragment po fragmencie samochód. Tak jak zawsze. Tak. Samochód naprawdę technicznie w super stanie. Szy-, wszystkie szyby w oryginale. Samochód nigdy nie uczestniczył w żadnym wypadku. Oczywiście, no przez to, że nie uczestniczył w wypadku, no to lakier jest już troszkę podniszczony, nie jest on w takim stanie idealnym, jak powinien być. No ale to coś za coś. Można oddać do lakiernika, można samochód polakierować na nowo i wtedy się cieszyć, że on jest idealny. No ale co z tego, jak on jest cały lakierowany. Także tutaj macie fa- w fajnym stanie samochód, który nigdy w żadnym wypadku nie uczestniczył. Troszkę zimno, także musicie mi wybaczyć, że od czasu do czasu pociągnę nosem, ale niestety to taka aura. A tak jak mówię, nie chcę czekać dłużej, bo miałem poczekać, bo podejrzewam, że jutro albo pojutrze już tego śniegu nie będzie. Ok, pokażę Wam teraz w środku samochód. Myślę, że na zewnątrz z grubsza pokazałem. W środku fajnie zadbany samochód. Standardowo boczki, na które zawsze zwracam uwagę, podłokietnik też w fajnym stanie, niepowycierany. Tutaj deska, kierownicę Wam zaraz pokażę, jak wejdziemy od strony kierowcy. No z tyłu standardowo tutaj praktycznie zużycia nie widać. To jest jak w każdym bagażniku. Oj, ślisko.
Bagażnik z tyłu od tej strony, wszystko jest fajnie. I teraz muszę oczepać buty. O, już piszczy oczywiście kluczyk. Proszę tutaj zobaczyć sobie boczek. Tutaj fajnie też niepowycierane. Fotel też w fajnym stanie. Spójrzcie. Mimo że samochód ma dwieście dwadzieścia siedem tysięcy przebiegu, naprawdę wygląda fajnie. Zwróćcie uwagę na kierownicę. Oczywiście ślady zużycia są, bo to jest normalne. No samochód ma, jakby nie patrzeć, osiemnaście lat. osiemnaście lat i trochę kilometrów przejechane. To zobaczcie na kubki. To jest w całości. To jest też rzadkość, żeby to było całe. To też świadczy o tym, że ktoś dbał o samochód. Ok. Odpalimy go. Pokażemy, że wszystko jest sprawne. A, już odpalamy. Wszystkie kontrolki gasną. Standardowo pas i... Momencik, zapnę pas, tylko muszę sobie poradzić jedną ręką. Samochód jest zimny, widzicie po obrotach. Zapnę pas, kontrolka znika. Druga to jest hamulec ręczny, znika. Czyli wszystko mamy. Tutaj mamy wyświetlacz w pełni sprawny.
Gdzie są piece gazowe lub na paliwo stałe, dodatkowo czujka czadu.
Tak.
Zmian w prawie domagała się Straż Pożarna, mówi komendant główny Mariusz Feltynowski.
Wszystko działa. Klimatyzacja oczywiście też jest sprawna. Na kierownicy tu mamy tempomat, komputer pokładowy.
Zmiany mają ograniczyć liczbę przypadków zatruć czadem i ofiar śmiertelnych oraz osób rannych w pożarach.
Także w fajnym stanie samochód. Ja tutaj kawałek może po podwórku.
Mateusz Szkudlarek, Radio Z.
O, teraz mi pikło. Mamy czujniki parkowania w tym samochodzie. To też jest fajnie, bo w nich yy, nie było jeszcze czujników parkowania, tylko można było sobie dołożyć. O, teraz ruszam. To tak, żebyście zobaczyli, że się żadne kontrolki nie zapalają. Bo tak jak mówię, nie będę wyjeżdżał na drogę, bo jest no, Armagedon. Jest tak zasypane, że nikt nie może z sąsiadów podjechać. To nie będę nawet próbował, bo zresztą ubrudzę cały samochód. O, mogę kawałek wyjechać. Zobaczcie, nic się nie zapala, żadne czujniki A B S u. Także tutaj wszystko jest tak, tak powinno być. Ok, zaraz pokażę Wam hamulec ręczny i pas. Zapali się kontrolka oczywiście. I teraz otworzymy maskę. Pokażemy Wam pod maską samochód. Samochód zimny, oczywiście tyle, co wyjechałem z garażu. No to dosłownie trzy sekundy chodził, no może dziesięć sekund. Standardowo brudno, tak jak się no nie podoba, ale tak powinno być. Tu sobie zobaczcie, jest nic nieruszane. Samochód jest tutaj tak jak wyjechał z fabryki.
Możecie sobie zobaczyć. Tutaj dookoła silnik suchutki. Silnik równo pracuje, suchy, żadnych wycieków. O dziwo nawet widzę, że jest wygłuszenie maski i nawet nie... O, dwie małe dziurki, bo zazwyczaj jest to pogryzione. Także samochód naprawdę fajnie pracuje. Zobaczcie, na zewnątrz też fajnie go słychać, cichutko. Mimo naprawdę niskiej temperatury, bo jest poniżej zera. Zobaczcie, nawet nic z wydechów nie leci. No to świadczy też o tym, że samochód jest jeszcze zimny, jeszcze się nie rozgrzał. Ok, ja może go zgaszę. Tak, gasimy oczywiście kluczykiem. Tak. Teraz Wam pokażę kilka rzeczy, to co Was zawsze interesuje. Może zacznę od szyb. Szyby są wszystkie w oryginale. No głównie chodzi o przednią. Aczkolwiek no zdarza się, że są wymieniane, bo to jest naturalne, odprysk i tak dalej. Ale one są... Oj, odbija się wszystko. Wszystkie są w oryginale. Musicie mi wierzyć na słowo. Jeśli chodzi o doły drzwi. Spójrzcie tutaj. Jest wszystko ok. W fajnym stanie. O, tutaj jest zaprawione. O, tu ktoś zaprawiał na tych, ale jest ok. Tutaj, tu jest ok. I tutaj też jest ok. Trochę ten śnieg świeci i słabo widać, ale myślę, że zawsze można sobie film zatrzymać i obejrzeć. Jeśli chodzi o klocki, nie wiem, czy będzie widać. Z przodu mamy prawie cały klocek. Jeśli chodzi o tył, muszę przejść na drugą stronę, żeby się, żeby było widać. Tutaj mamy w ogóle tarcze świeże, widać niedawno wymieniane. I klocek, oj, widać, no jest też dużo klocka. Także tutaj z tym jest ok. Oj, momencik, złapiemy kontrast. Mi telefon się... O, jest, mamy to. Pokażę Wam jeszcze podłogę, tylko pozwólcie, że nie, nie klęknę, bo jest tyle śniegu, że będę cały mokry. W ten sposób, obejrzyjcie sobie. Podłoga jest też w fajnym stanie. Oczywiście jak na Civica, bo standardowo nalot jest w każdej. Spójrzcie sobie. Pokazuję Wam to po to, żebyście wiedzieli przed przyjazdem. Żebyście nie byli zaskoczeni, bo przez telefon to każdy cuda opowiada. A ja wolę pokazać, żebyście widzieli. Tak to wygląda. Jest naprawdę ok.
Jak na ten rocznik oczywiście, jak na osiemnastoletni samochód. Pokażę Wam tutaj jeszcze kilka mankamentów. Tak jak mówiłem, samochód jest w oryginalnym lakierze, dlatego no, ma kilka wad. Oczywiście tutaj te czujniki parkowania, o których wspominałem, także są. To jest bardzo duży plus, bo nawet jak czegoś nie widzimy, to jednak one zapikają i nas ostrzegą. Mamy tutaj kilka zadrapań. Mianowicie tutaj one są zaprawione. To są takie kreseczki. Tutaj mamy takie zadrapanie. Z tej strony chyba to by było już wszystko z mankamentów. No tu mamy na klapie z tyłu jakieś takie odbarwienie. No to jest, no to zobaczcie, że praktycznie tego nie widać. Z tej strony jest ok. Tutaj mamy tak. O, tutaj mamy to samo. Takie o, zarysowane. To jest wszystko fajnie pozaprawiane. Jak samochód jest czysty, to tego nie widać. Tu mamy, o, to jest zderzak, plastik. Także tutaj tyle z takich rzeczy. Aha, było zadrapanie na lusterku. O właśnie. No ktoś tutaj zadrapał to lusterko. No to też jest standardowa sprawa lusterka. Jeśli chodzi o przód. No przód przez to, że jest w oryginale, no to ma dużo odprysków. Znaczy dużo, no. Spójrzcie, no. Tego tak nie widać. Ja może przesadzam, że jest dużo, ale jest. Jest, oczywiście wszystko jest pozaprawiane fajnie. Nie ma, nie ma tutaj tragedii. Ale trzeba wspomnieć, że no niestety od kamyków tutaj no przód zawsze dostaje. Taka jest prawda. Na zderzaku to samo. No też są odpryski na zderzakach. O. Są jakieś odpryski. To jest normalne. Światełka w fajnym stanie. Atrapa z przodu też. O. Także śmiało. Zobaczcie. Aha. I to, co zawsze Wam pokazuję. Momencik. Dane. Momencik. Muszę to przytrzymać, żeby... Dane samochodu. Do sprawdzenia. Tak. Samochód, y, przegląd ma do końca sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego. Także jazdy jest dużo. Tak jak mówię, technicznie samochód jest naprawdę w fajnym stanie. Nie ma się czego przyczepić. Wizualnie, tak jak mówię, osiemnastoletni samochód. No, no zawsze jest się czego przyczepić. Bardzo często przyjeżdżają klienci, którzy przyjeżdżają dużo młodszymi samochodami i w dużo gorszym stanie, także pokażę Wam jeszcze z każdej strony na koniec samochód. Pokażę Wam z boku, o jak wygląda. Link do ogłoszenia zawsze jest w opisie yy, filmu na dole. Jeżeli nie ma linku, to znaczy, że samochód już jest sprzedany.
Oczywiście, standardowo, jak ktoś ma jakieś pytania odnośnie Civiców, śmiało można dzwonić, chętnie odpowiem. Korzystacie z tego, dlatego że mam trochę telefonów, yy, z czego się cieszę, bo jeżeli komuś mogę tylko pomóc, to, to mnie to cieszy. Yy, zawsze mogę porozmawiać. Jeżeli tylko znam odpowiedź, to odpowiem, pomogę. Także śmiało, śmiało możecie dzwonić. Oj, ślisko, bym się wywrócił. Tak. Naprawdę, samochód się fajnie prezentuje. No czarny kolor to jest czarny kolor. Nie ma sobie równych. Także pamiętajcie, jeżeli macie jakieś pytania, bądź jesteście zainteresowani Civicami, w niedługim czasie będą następne, dlatego że mam następne w przygotowaniu. Dzwońcie, telefon pięćset dziewięć dziewięćset dziewiętnaście trzysta pięćdziesiąt jeden. W opisie jest numer telefonu, w opisie zawsze daję dane też samochodu. Także dzięki, żegnam się z tej zimowej aury. Wchodzę zaraz do ciepłego domku, no bo trochę jest zimno jednak, jak się kręci film, ręce sztywnieją. Także dzięki i do usłyszenia do następnego filmu. Cześć, hej!